Zastanawiacie się pewnie, po co was tutaj zebrałem. Mam dla was krótką recenzję. Dziś mam dla was coś, co zna większość fanów Warhammera. Mam na myśli przygodę z podręcznika głównego do drugiej edycji, czyli Przez ostępy Drakwaldu. Wiem, nic specjalnego, ale warto o niej wspomnieć, w szczególności, że prowadziłem ją tak wiele razy, że nie może jej zabraknąć w moich recenzjach. Autorem jest Chris Pramat, założyciel wydawnictwa Green Ronin i twórca RPGów jak Dragon Age, Freeport, Mutants and Masterminds, Pieśń Lodu i Ognia i wielu innych. Przygoda jest krótka, zajmie wam jedną sesję i odpowiednio wprowadzi was w mroczny świat niebezpiecznych przygód. Wasi bohaterowie będą po bitwie o ochronę mostu w Untergard i szybko wkręcą się w ochronę mieszkańców tego miasteczka oraz przemarsz przez las smoków. A to wszystko, by w Middenheim rozpocząć kampanię Ścieżki Przeklętych złożoną z trzech części. O ile przeżyją w Drakwaldzie oczywiście. Jeśli nie znacie ścieżek, gorąco polecam, ale omówię je w innej recenzji. Musicie na teraz wiedzieć, że jeśli zaczynacie z Warhammerem, zacznijcie od tego. Mam jeszcze kilka uwag dla mistrza gry, więc podrzućcie mu ten filmik i poproście o poprowadzenie przez ostępy Drakwaldu. Mistrzowie gry, gracze już sobie poszli, więc pomówmy o scenariuszu. Jest prosty, jest liniowy, ma ciekawe sceny i intrygujące zakończenie. Rzeczywiście ta przygoda to preludium do popiołów Middenheim, ale zawsze mnie intrygowało, a prowadziłem ten scenariusz multum razy, co tak naprawdę wydarzyło się podczas bitwy o most w Untergardzie. I nawet przyszło mi napisać o niej przygodę. Rozegrałem ją z nastoletnimi graczami, więc możecie zerknąć. Polecam jednak samemu stworzenie wizji tej bitwy i dopiero potem sięgnięcie po scenariusz podręcznika głównego. Dzięki temu bohaterowie będą lepiej znali dowódcę straży, babunię, drwala czy kapłana. Będą też wiedzieli wcześniej, że należy opuścić miasto. Untergard musi upaść. Zanim was opuszczę z poleceniem tej przygody, mam kilka uwag, które mogą się przydać. W pierwszej scenie przy moście następuje strzał z rusznicy w butelkę, którą trzyma kapitan straży. Scenariusz nie podaje nam informacji, kto strzelał i jak można go dopaść. A straszna szkoda, to zmarnowany potencjał. Przygotuj się na to, że bohaterowie będą chcieli pobiec na drugą stronę mostu i dorwać snajpera. Może to być niebezpieczne, ale przecież w takie sytuacje pakujemy się w RPG. Drugiego dnia przemarszu pojawiają się duchy lasu, czyli elfy. Zauważyłem, że niedoświadczeni gracze lubią w tej scenie, żeby ich bohaterowie od razu sięgnęli po broń i zaszarżowali. Proponuję we wstępie wyjaśnić, czym jest sojusz, że elfy przynajmniej w większości stoją po stronie ludzi, żeby ta scena nie przerodziła się nam w niepotrzebną jatkę. Tak naprawdę celem przygody jest wypuszczenie bohaterów do Middenheim z relikwią ojca Dietricha w rękach. Tylko o to chodzi. Jeśli chcesz zagrać w Popioły Middenheim bez tej przygody, to jest właśnie element, który musisz wyjąć i włożyć w inną, alternatywną przygodę wprowadzającą. Rytuał babuni może być nieco rozczarowujący i kłopotliwy, ale po kolei. Babunia nie jest zła, nie jest kultystką chaosu, jest czarodziejką, choć bardzo pamiętliwą i mściwą. Korzysta z zaklęcia, które jest niby po prostu magiczne, nie jest demonologiczne, ale jednak przywołuje ognistego demona. Patrząc też w staty babuni, wiemy, że nie zna się na magii chaosu. Jeśli uda się ten rytuał, ognisty demon leci w niebo i tyle. Nie można z nim walczyć, ponieważ jest zajęty celem wezwania, czyli zemstą na zabójcach ojca tej babuni. Z jednej strony pokazujemy, że nawet babunia może być niebezpieczna, co potem w Warhammerze okazuje się dość pospolite. Z drugiej prezentujemy, że niektóre wydarzenia dzieją się i tak bez udziału bohaterów graczy.
Pomyśl zatem nad zakończeniem, bo mi zawsze tam czegoś brakowało i czułem pewien niedosyt. Trudność przygotowania dla mistrza gry bardzo niska. Jest to dobrze napisany scenariusz, nie będzie z nim żadnego problemu, wręcz idealna instrukcja dla mistrza gry. Morderczość niska. Są niby dwie potyczki, no i elfy, ale lepiej z nimi nie zadzierać. Bohaterowie też będą mieli punkty przeznaczenia, ale wiadomo jak to w Warhammerze, jedna walka, niefortunny rzut i kaplica. Mora. Złożoność dla graczy bardzo niska. Nie ma nad czym myśleć, nie ma gdzie biegać, prowadzeni są po sznurku, zgarniając wszystkie poszlaki. Moje hasztagi to hashtag początkujący, można spokojnie zabawę z Warhammerem zacząć od tego scenariusza, hashtag podróż, ponieważ te ostępy będziemy przemierzali, oraz hashtag liniowy, ponieważ te początkujące przygody bardzo często takie właśnie są. Mimo łatwości i liniowości oceniam bardzo dobrze, zarówno jako wstęp do Warhammera, jak i demonstracyjną przygodę wprowadzającą, która potem może połączyć się z epicką kampanią Ścieżek Przeklętych. Polecam!